Szanowni Państwo, jesteśmy na dwudniowej międzynarodowej konferencji, która zajmuje się wyzwaniami dla ratownictwa medycznego w Polsce, w Europie i na świecie. Mamy gości z różnych ośrodków z całego kraju, również z zagranicy. Jest to konferencja międzynarodowa, przede wszystkim z Ukrainy, która znalazła się oczywiście w ostatnim czasie w bardzo trudnej sytuacji. Na pewno wydarzenie to jest bardzo interesujące, choćby z tego względu, że będzie tutaj to świetny pretekst do wymiany myśli, poglądów na temat ratownictwa medycznego. Dla Akademii Śląskiej, której jestem przedstawicielem, konferencja jest szczególnie interesująca pod tym względem również, że uruchomiliśmy na Wydziale Nauk Medycznych imienia pana profesora Zbigniewa Religi, gdzie od wielu lat prowadzimy już kierunek lekarski, gdzie prowadzimy pielęgniarstwo. Od pierwszego października uruchomiliśmy również studia z zakresu ratownictwa medycznego.
Szanowni Państwo, wszystko co dobre szybko się kończy i tak samo jest z naszą konferencją, która dobiega powoli końca. Międzynarodowa Konferencja Wyzwania dla Ratownictwa Medycznego w świecie, w Europie, w Polsce. Bardzo się cieszę, chciałem bardzo wszystkim podziękować, wszystkim, wszystkie instytucje, które objęły patronat honorowy, funkcje partnerów, patronatów medialnych, uczestnikom i przede wszystkim chciałem bardzo podziękować gościom z zagranicy, gościom z Ukrainy. Gościliśmy prawie trzydziestoosobową delegację, na czele której stał pan wiceminister zdrowia Ukrainy, doradca premiera Ukrainy, rektorzy, profesorowie, dyrektorzy pogotowi, szpitali. Bardzo się cieszę na to spotkanie, ponieważ w ramach konferencji odbywała się właśnie dziewiąta konferencja polsko-ukraińska. Za rok, taką też decyzję wczoraj podjęliśmy, będzie dziesiąta konferencja polsko-ukraińska. Mamy nadzieję, że ta konferencja odbędzie się już na terenie wolnej, niepodległej Ukrainy. Bardzo serdecznie dziękuję za udział. Organizatorem konferencji była Akademia Śląska w Katowicach, a współorganizatorem Uniwersytet Medyczny w Białymstoku, Warszawski Uniwersytet Medyczny i Uniwersytet Medyczny w Iwano-Frankowsku. Do zobaczenia za rok.